Ci się to nawet wyśpiewać.
Oto skrzynka ma, a to mój drogowy znak. Ja balon mam i nie dam wam. Jest mój, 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 mój. Mam słodycze swe i mój jest ptaków śpiew. Ulice miast i świateł blask, ja wszystko to właśnie mam. Gdy coś ujrzę gdzieś, zaraz pragnę to mieć. Północ, zachód, wschód, to nie twoje, bo to jest moje. Ja Stingy wszystko mam. Ten przerywnik instrumentalny też jest mój. Wszystko mam, czego chcę. Mam też uczucia twe. Wiesz o tym, kolego, i nic ci do tego. Ja wszystko mam, mam, mam. Wszystko jest moje. To świetna piosenka.